Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną partię. Pełną emocji partię z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, która miała miejsce w Bostonie i została rozegrana pomiędzy takimi szachistami jak Weaver Adams oraz Samuel Reszewski. Słynny Samuel Reszewski, o którym możecie poczytać chociażby i w wujku Google, genialne dziecko szachów, no ale nie będę Wam zabierał tej frajdy, tej przyjemności, odsyłam Was do, do literatury. A my przyjrzymy się partii. Partii moim zdaniem ciekawej, z takim pierwiastkiem merytorycznym. E, dobra, więc siadajcie wygodnie z kawką czy też herbatką w dłoni. Jedziemy. Wszystko rozpoczęło się od posunięcia E cztery, kiedy Reszewski odpowiedział C pięć, mamy obronę sycylijską, skoczek F trzy, D sześć, D cztery, C D, skoczek bije D cztery, skoczek F sześć, pion wisi, skoczek C trzy, pion stoi, to teraz czarne wybierają wariant G sześć, E sześć, dokładnie, A sześć, skoczek C sześć. To są ruchy, które najczęściej widuje się w tego typu ustawieniu. Tutaj mamy G sześć. Jest to wariant smoczy w obronie sycylijskiej. E, tutaj tak na dobrą sprawę można grać masę, masę ruchów. F cztery, goniec C dwa, goniec C trzy, tak, z różnymi planami, czy to hetman D dwa, długa roszada, czy to goniec C dwa, krótka roszada. E, tutaj jednak G trzy. No taki wariant z gońcem na G dwa, tak zwany wariant fianchetto, jeśli chodzi o gońce. Goniec G siedem, goniec G dwa, krótka roszada, no i nie krótka roszada ze strony białego, nic z tych rzeczy. H trzy, stopujące H trzy. Może jest to wsparcie później posunięcia G cztery, nie wiemy. Na pewno jest to też ruch profilaktyczny, stopujący bierki koloru czarnego przed wtargnięciem na G cztery. Po ewentualnej krótkiej roszadzie zawsze jakaś furtka dla króla, co też często się widuje. No dobra, białe na posunięciu. Co grać w tym momencie? Skoczek C sześć, goniec D siedem, hetman A pięć. To są ruchy, które się grywa w różnorakiej kolejności, chociaż jak wiadomo, lekkie figury do gry powinny wchodzić najpierw. Goniec D siedem tutaj poszło, goniec C trzy. Plan jest taki, żeby być może zagrać hetman D dwa i długa roszada z intencją goniec H sześć, wymienić czarnopolaki. No, wygląda ambitnie. Skoczek C sześć, ostatnia lekka w grze. Hetman D dwa, no, czyli długa, długa i sztorm pionowy. No, będziemy tutaj świadkami pewnie ostrej gry. Może jakieś A sześć, B pięć, B cztery, takie standardowe kontrataki na hetmańskim. Wieża C osiem, za chwileczkę oczywiście otwierające się linie C, ciężkie figury się tam przydadzą. G cztery, no myślałem, że długa pójdzie w tym momencie. Długa. Eee, skoczek tak na dobrą sprawę poprzez E cztery, e, przepraszam, E pięć, a także A pięć zmierza często na właśnie przy wsparciu wieży na C cztery, skąd będzie zakładał takie no, nieprzyjemne dla białego widełki. No, co za tym idzie jeszcze hetman, tak jak mówiłem, wchodzi na pięć, wiąże tutaj skoczka, chociaż to związanie niczym nie grozi, ale warto mieć na uwadze, że po odejściu gdzieś skoczkiem po prostu hetmany mogą zostać wymienione. Ogólnie przy długim gońcu tutaj czarnopolowym chcemy gdzieś tutaj mieć hetmana, czy to właśnie na C siedem, czy to na B sześć, czy to też na A pięć. Dobrze, po wieża C osiem mamy G cztery. G cztery, G pięć idzie. No się dzieje. I teraz myślałem, że skoczek może na któryś z tych placówek.
Być może plan tego typu, żeby wybić z głowy długą roszadę dla białego? Ale nie. Tutaj skoczek bije D cztery, goniec bije D cztery. Proszę bardzo. Nastąpiła wymiana. No goniec walczy, moi drodzy, z gońcem z G siedem. Hetman A pięć. G pięć. Biały widzi, że skoczek musi odejść i ten potwór, obrońca czarnych pól wokół czarnego monarchy za chwileczkę odda życie za gońca, który jest na D cztery. Dobry deal dla, tak naprawdę dla białego wydawałoby się. Skoczek H pięć, bicie. Czym to odbijacie? Królem, skoczkiem? Są dwie opcje. Ja bym odbił skoczkiem, żeby przywrócić go później do łask, zainstalować na którymś z, tym z tych placówek, może nie bezpośrednio, ale jakimś takim dalszym planem, długofalowym. Tutaj jednak król pobił. No, wygląda ciekawie. Skoczek został na bandzie, ale kontroluje cały czas te pola. Goniec F trzy poszło. No tak naprawdę wybicie tego, zniszczenie struktury pionowej, będzie można atakować. Kolejna wieża wchodzi, no i co? Miazga? No, trzeba zareagować tutaj. Trzeba zagrać, trzeba coś zagrać, zdecydowanie. Co byście zagrali w tym momencie, moi drodzy? No bo to jest jeden z kulminacyjnych momentów, bardzo ciekawy zresztą. Tutaj ciekawy motyw nastąpił. Skoczek F cztery. Co? Co to jest? To jest podstawka figury? Kto tutaj gra? No, mówiłeś, Marianczello, że no partię mistrzów napisane jest po lewej na dole. Tak, tylko że za tym idzie idea. Tak, aby tego pionka bronił tylko tego pionka. Boże kochany, tej figury, aby bronił tylko pion, bez hetmana. Odciągnięcie hetmana od obrony, jeśli chodzi o skoczka, tak? Hetman wziął, białe wzięły, no mają figurę do przodu. No i teraz następuje, jak się pewnie domyślacie, oddanie jakości, czyli najpierw oddały figurę, teraz oddają jakość, ale później będzie można ten materiał odbić. Wieża bije C trzy. Jeżeli widziałaś, widziałaś tą kontynuację, no to gratuluję. Tutaj tak, tak na dobrą sprawę bicie pionkiem przychodzi do głowy, ale po hetman C trzy no nie jest kolorowo. Oczywiście król zostaje zderoszowany, można się zasłonić, ale tutaj jest tego typu strzał, więc król F jeden wydaje się być nieco lepszy. Po hetman bije A jeden, król G dwa, żeby bronić wieży. Pozycja, no powiedzmy sobie szczerze, ostra. Materiał tak naprawdę został odbity i chyba piona więcej z tego co widzę mają czarne, mają aktywniejszego hetmana, tu są słabe piony, lepsza struktura pionowa czarnego. Prawdopodobnie czarny jest, jest tutaj lepszy. Może nawet o wiele. My wracamy do partii, tutaj nie poszło B C, wiadomo, figury są do przodu, czy figury są do przodu. Wzięły skoczka, straciły skoczka, więc można tym hetmanem wrócić. Hetman D dwa. Wróciły hetmanem i co? Wygląda to, że wieża jest pod biciem, podwójne, podwójne uderzenie, nie ma kolejnej figury, która może by pobronić wraz z hetmanem wieży, więc jedyne co przychodzi do głowy to po prostu wieża C pięć. Odejść z podbicia i pobronić hetmana. I teraz nie wiem, czy to było dobre, czy to było najlepsze, ale hetman A pięć jest dobrym ruchem. Wieża bije A pięć, jakieś H cztery, kontynuować atak, kontynuować natarcie na królewskim.
Tutaj jednak białe zachciały zagrać B cztery. No są widełki. Coś wygrają. Tylko że król nie znalazł jeszcze dla siebie miejsca, tak? Na żadnym skrzydle, moi drodzy, jeszcze nie zagościł. No są dziury, wieże nie mają komunikacji, to może być kluczowe w tej właśnie rozgrywce. No trzeba coś oddać, nie ma rady. Hetman poszedł, moi drodzy, na A trzy. Nie ma, no nie pozostaje nic innego, jak wziąć wieżę, tylko zwróćcie uwagę na to, że tu wisi goniec i później podwisa wieża na H jeden. Więc można powiedzieć, że taka obusieczna, no, obustronne, obustronne lanie ma, ma miejsce. Groźby za, za rogiem się czają. No B C, hetman B F trzy wisi wieża. Wieża H dwa. Dobry ruch. Wieża, moi drodzy, cały czas strzeże pola H jeden, jak widzicie. Nie można tej wieży bezpośrednio jakoś zaatakować, tak? Co robić w tym momencie? No wisi pionek, tak, więc no, należy tego pionka wziąć. Materiał do przodu, jeśli chodzi o y, kolor biały, ale niewiele. Ale aktywność, moi drodzy, i bezpieczeństwo króli. Ten król czuje się zdecydowanie mniej bezpiecznie, wieże dziwnie stoją, nie mają komunikacji, a hetman się rozszalał. Prawdopodobnie teraz jedynym ruchem, który zachowywał w miarę, w miarę równą pozycję, było hetman E trzy. Hetman E trzy, wiadomo, no pion by zapewne poleciał na C dwa, być może biały tego nie chciał, ale teraz C D. E D, hetman D cztery. Jest szach, no nie wiem, król musi odejść, król G osiem, e, król G osiem, pionka być może można brać od razu, chociaż to troszeczkę ryzykowne. E, być może hetman B cztery nawet, żeby trzymać to pole, tak nie dopuścić do jakichś widełek, straty materiału. Cały czas tutaj jest, jest napięcie. No wiadomo, dziwnie to stoi. Król w centrum na jeden na pewno nie czuje się komfortowo, ale tutaj jeszcze można było grać. Tutaj jednak po tym szachu hetman bije cztery ze strony Reszewskiego, pan Adams gra król F jeden. No tak naprawdę co grozi? Tu się broni, wieża nie wisi, tą wieżę zaraz podciągnąć, być może robi miejsce dla wieży właśnie, żeby weszła na E jeden. No ale tu pada ruch, po którym białe poddają partię. Co to za posunięcie? Jeżeli troszeczkę orientuj-, latacie po mieście i orientujecie się w, w tutaj motywach taktycznych, no to taki motyw jak widełki powinien być Wam znany. Taka idea. Hetman E pięć. Widełki, czy też widły, jak zwał, tak zwał. No, które zwierz leci. Nie ma rady, moi drodzy. Co tutaj podpowiada Stokryb? Wieża jeden, F trzy, król G dwa. No. Nawet Stokryb zgodził się tutaj, że wieża po prostu leci, ze względu na to, że no, dwóch się wież nie obroni. Brak komunikacji ciężkich figur jest często problemem. Hetman się rozszalał. Tak jak mówiłem, ten hetman E trzy z oddaniem pionka na C dwa. Jeszcze można było jako tako grać. Dobra, moi drodzy, nie będę przeciągał. Taka partia z mojej strony. Dajcie znać, jak tam u was, jak słychać. Ostatnio dużo jest rozmów na temat e, mikrofonu. Nie wiem, może będzie dobrze teraz, może nie. W każdym razie nadaję wciąż. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.